No siema, pada deszcz i weszliśmy z Hubertem na Bramę Opatowską.
Tak?
Przyjacielem kanału jest firma Gigabyte oraz marka Aorus, która robi sprzęt najwyższej jakości dla graczy.
W końcu po dłuższym czasie żeśmy się tutaj pojawili, bo był czas. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda.
No, z góry.
I przy okazji subskrypcja, łapka w górę dla zasięgu, dzwoneczek dla informacji o filmach.
Tamten
Patrzcie, Brama Opatowska, widok Sandomierza z góry i okolic.
dzwonek, żeby przegapić
O, patrzcie. Patrzcie, jak to wszystko fajnie wygląda.
No,
To będzie krótki film, żeby pokazać właśnie, jak tutaj z góry właśnie ten cały Sandomierz wygląda. O, tak płynie sobie Wisła. Zaraz pokażę.
tam.
O, patrzcie, Wisła płynie tak. Wyleciało? Nie. Tak. Przybliżę trochę. I teraz tak.
Mogę też zobaczyć?
Zaraz. O, tam, gdzie pokazuję, to tam jest Wisła. I najpierw tak, jest rzeka San. Przed Sandomierzem San wpada do Wisły. I tutaj już jest całym tym nurtem tak płynie sobie. Płynie. I do morza.
I do morza,
No tak to wygląda.
i do morza, tam chciałbym do morza.
Chłopciu, gdzie ty jesteś? Gdzie?
Na górze.
A w jakim mieście?
Ale w Sandomierzu.
A na jakiej bramie jesteśmy? Jak się brama nazywa?
Sandomierskiej.
Pokaż, powiedz.
Opatowska.
Jak?
Opatowska.
Jak? Pokaż ładnie.
Opatowska.
No. O, patrzcie, to jest cały rynek w Sandomierzu. W Sandomierzu calutki rynek widać.
No i tam się kończy.
No. No to tyle, taki był krótki film. Bo zobaczcie, most w Sandomierzu. Robię Hubertowi zdjęcia. Cyk, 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 cyk. Poza, poza. Cyk, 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 cyk. Ale masz zdjęcia porobione.